Pogoda piękna, zachód słońca piękny, jak widać dopisuje wszystko nam dzisiaj, także temperatura odpowiednia. Wskazuje nam internet, że mamy około dziesięć stopni, więc możemy zrobić szybki teścik takiego oto pięknego wozu. Mondeo M K cztery Kombi, dwa tysiące dziewiąty rok, jeden osiem T D C I, sto dwadzieścia pięć koni, przebieg dwieście szesnaście tysięcy, pierwszy właściciel, oryginalny lakier szyby, bezwypadkowy. No wszyscy twierdzą, że jest to rodzinny samochód. No oczywiście, że się z tym zgadzam, bo jest po prostu bardzo duży. Jest to jeden z największych e, samochodów w swojej klasie. E, typowy przedstawiciel e, segmentu D. Jego konkurenci to przynajmniej C-klasa, Passat. Ja nawet bym śmiał twierdzić, że bardziej E-klasa, ale to już tam nie będę się tutaj wymądrzał. Internet mówi jak mówi. Wyposażenie tego samochodzika jest takie, że mamy na przykład odprowadzanie do domu. Kto wie, jak to jest, jak to wygląda, co to jest, to wie, kto nie wie, to już tłumaczę. On potrafi po prostu świecić przednimi lampami. Tutaj ma odpowiednie lampy do podświetlania podłogi i tylnymi lampami też świeci. Mamy sobie czas, żeby spakować się, zamknąć na spokojnie, że tak powiem, pojazd, włożyć telefon, kluczyki do torby, pstryknąć, pozamykać go. On nam po prostu daje dużo światła, możemy sobie pięknie odejść w nocy, mamy jasno wokół samochodu. Jakbyśmy sobie z góry zobaczyli, jak to wygląda, to fajnie taki o-ring jest wokół samochodu. Ten jest bardzo fajnie wyposażony, bo nie każde Mondeo, jak wiecie pewnie lub nie wiecie, ma na przykład to. Czyli ma konwersa, wyświetlacz kolorowy, pokazujący dużo więcej funkcji niż standardowy wyświetlacz. Przede wszystkim jest większy. Mamy tu zespolony na przykład equalizer z radiem i widzimy sobie fadery, balanse, basy. Wszystko widzimy na tym wyświetlaczu. Bardzo fajnie jest to zespolone. Ale jeszcze może przejdźmy do tego samochodu z zewnątrz. Eee...
Jak widać, bardzo ładny złoty kolor. Co jeszcze tutaj mogę powiedzieć? E, powiem tak, bardzo fajnie się tym Mondeo jeździ. Ogólnie jeździ się nim dużo lepiej niż na przykład e, tymi samochodami, które są w jego klasie. E, te Mondeo na przykład wybacza nam e, wszystkie, jakby, jakby wam to powiedzieć, Mondeo potrafi wybaczyć wszystkie niedoskonałości kierowcy. Jest to przede wszystkim zasługa tego silnika, on jest bardzo elastyczny. Na forach wszyscy piszą, że te jeden osiem sto dwadzieścia pięć koni nie daje rady. No daje radę, no daje radę. Ja sam jestem zdziwiony, jak to idzie. Ja sam myślałem, że to będzie muł, że to nie będzie po prostu jeździło, a to jeździ. Nawet tym, nawet bym powiedział, no nie, nie użyję tutaj słowa lata, ale naprawdę ten samochód jeździ. Spalanie tego samochodu, no niestety, no jest duże auto, więc spalanie nie będzie małe, ale też nie jest jakieś takie wygórowane. No siedem litrów, sześć i pół też zejdziecie, ale siedem litrów to jest normalna e, ilość e, paliwa spalanego w mieście. No nie, nie czarujmy się, no nie zejdziemy tutaj do szóstki, ale sześć i pół to jest tak naprawdę, trzeba mieć lekką nogę, siedem i pół średnia noga, no nawet bym powiedział ciężka noga, siedem i pół, no tak trzeba liczyć. siedem, siedem i pół litra trzeba na to niestety mieć na uwadze. Ten egzemplarz, jak widać, ma relingi, ma bagażnik dachowy zamykany. Jak widać tutaj, jak widać lub nie widać, lecimy w cztery K, powinno być widać. Szyby wszystkie są z oryginalnego rocznika. Bardzo fajnie zachowany egzemplarz. Nie ma, nigdzie nie ma ani grama rdzy. Na wszystkich e, emblematach, e, na wszystkich, e, że tak powiem, elementach e, wybite emblematy, żadnych zamienników, wszystko jest w oryginale. Wszędzie jest lakier oryginalny. Progi, oryginalne zabezpieczenie. Powiem wam, całkiem ciekawy samochód mi się trafił do, że tak powiem, do testów. Podoba mi się w ogóle jego linia. Podoba mi się M K cztery. Nie podoba mi się M K trzy, ale M K cztery mi się podoba. Fajne ma lampy opływowe, elegancko zachodzą na błotnik. Bardzo fajny grill ma, dużo tego niklu. Jak sobie tak popatrzycie, taka strzała, jak sobie tak popatrzycie z boku, to całkiem ciekawie to wygląda. Jedyne, do czego mam zastrzeżenia, no ale to też wynika trochę po części z tego, że to jest diesel. No jak wiadomo, diesel jest ciężkim silnikiem. Jak... Ja mam zastrzeżenia do tego, że ten silnik jest jednak troszkę za cięższy i nawet jak postawimy samochód na prostej powierzchni, to ewidentnie widać, że przód troszeczkę opada, tam jest za nisko. Po prostu przód mamy troszkę za nisko, brakuje nam prześwitu rzędu na przykład dwóch centymetrów. Tył jest odpowiednio wysoko. E, Także co do tyłu nie mam żadnych zastrzeżeń. No wiadomo, no on opadnie dopiero po załadowaniu, ale powinno się jakoś to wyrównać. Jednak ten tył delikatnie siedzi. No to mi tam nie do końca pasuje. Linia mi się bardzo podoba. Bardzo mi się podoba ta linia. Nie mam żadnych zastrzeżeń. Na pewno mi się bardziej podoba niż C-klasa. Uważam, że jest to całkiem porządne, dobrze zrobione auto. Silniki T D S I miały pewne tam, że tak powiem, niedoskonałości. Opinie nie są za ciekawe na temat tych silników, ale ja bym powiedział, że ten jeden osiem sto dwadzieścia pięć koni to on jest jeszcze całkiem spoko. Ja bym tutaj bardziej szukał, że tak powiem, wad w jeden, w dwuli, w tych, w tych dwulitrowych, w tych stu czterdziestokonnych silnikach. No bo tutaj wiadomo, tutaj nie ma za wiele skomplikowanych rzeczy, tu się nie ma za wiele co zepsuć. Jakieś tam rzeczy typu podkładki pod wtryskami, no, no rany boskie, przecież takie rzeczy się wszędzie dzieją. Pięknie wygląda, mi się bardzo podoba. Bardzo fajnie jest rozciągnięty ten, e, ten grill, podoba mi się to. Podoba mi się, że współgra ten grill z tym grillem dolnym. E, Fajnie zachodzą te tylne, znaczy się te lampy przeciwmgielne na boki. Ładnie są roz, e, e, roz, rozłożone na, ładnie zachodzą na, na błotniki te lampy. Fajnie są zespolone, połowa na masce, połowa na tym. Jakieś przetłoczenia tutaj widzimy. E, dodają jakiegoś tam sportowego i agresywnego charakteru. Przetłoczenia na masce. No całkiem fajne autko, naprawdę. Mi się bardzo podoba. E, ciężko jest go kupić ogólnie w stanie dobrym, bo Mondeo nie słynie za bardzo z dobrej jakości zabezpieczenia antykorozyjnego. No nie mają za ciekawej blachy. Ten egzemplarz jest fajnie zachowany, tak jak mówię, pierwszy właściciel, dwieście szesnaście tysięcy przebiegu, tu jest wszystko dobrze, ale no Mondeo potrafi rdzewieć i jak jesteśmy, przejedziemy się dzisiaj, mam troszeczkę więcej czasu, także e, zaraz przejdziemy do jazdy próbnej, ale póki jesteśmy na zewnątrz, to do czego tutaj bym, na co bym zwrócił uwagę kupując ten samochód? E, przede wszystkim należałoby popatrzeć na, mm, na nadkola, te miejsca, bo od tych miejsc się zaczyna wszystko. Jeżeli tutaj będziemy już mieli rdzę, no to to nam przejdzie na to. E, Mondeo, Astra, Vectra. E, producenci wpadli na pewien pomysł. E, to, co tutaj widzicie, to nie jest przypadek, to te przetłoczenia. To nie jest przypadek, że to się wszystko nie zlewa. To jest zrobione tylko i wyłącznie po to, że jeżeli mamy tutaj jakieś poprawki lakiernicze do zrobienia, to możemy sobie lakierować dotąd i tutaj cieniujemy. Jeżeli przejdzie nam wyżej, cieniujemy tutaj. Jeżeli przejdzie nam jeszcze wyżej, cieniujemy tutaj. To nie jest przypadek. Mondeo jest wdzięcznym autem, jeśli chodzi o wszelkiego rodzaju poprawki. Gdyby nawet tutaj coś wychodziło, można zrobić jakąś delikatną poprawkę. Lakiernik nie powinien nam wziąć dużo. Przetłoczenia idą po całym samochodzie specjalnie, bo najbardziej narażone na korozję jednak są spody.
Nawet tutaj mamy przetłoczenie. One tutaj, jak widzicie, jest ostre. Tutaj delikatnie nam się, że tak powiem, zapada, ale odpowiedni sprzęt, dobry lakiernik i on potrafi nawet to tutaj wycieniować. A to to już wiadomo, że to tam nie powinno sprawiać większego problemu. No co, no eleganckie auto, no fura, skóra i komura. Bardzo fajne. Bardzo mi się podoba, bardzo fajnie się jeździ. Zobaczcie, jakimi drogami przyjechałem dzisiaj tutaj. E, tamte drogi to już nawet nie ma co mówić, tam są po prostu takie kolejne, takie dziury, ale to nie robi na nim żadnego wrażenia. On po, po prostu sobie ładnie płynie, wy, wybiera idealnie te nierówności. E, myślę, że nie odstaje od konkurencji. No niby to, to niby tak, niby mówią Ford. No, no ja nie twierdzę, żeby na przykład to było lepsze, znaczy się gorsze od A-klasy. Od C-klasy, przepraszam. Jak widzimy, yy, całkiem fajnie lecą te... Co to tutaj mamy? Aha, dobra, okej. Jak widzimy, całkiem fajnie lecą te linie. Yy, tak jak mówiłem wcześniej, yy, emblematy Forda mamy wszędzie. Na drzwiach od spodu. Wszędzie mamy. To wszystko jest oryginalne. Nie mamy nigdzie rdzy. Ani na drzwiach od spodu, ani na progach. Musicie zawsze, jak będziecie, jak będziecie kupować Mondeo, to sprawdzajcie przede wszystkim dół. Wszystkie, wszystkie, e, wszystkie dolne części tego samochodu, jeśli chodzi o karoserię. On nie miał problemów z, z podszybiem, on nie miał problemów, że tak powiem, e, z nadkolami nawet nie miał w, tym, w tej części, ale na pewno wszystko, co idzie na samym dole. To jest moje, ja wiem, trzecie Mondeo, które mam prywatnie, może czwarte, piąte, które już używam w moim życiu. Także no coś tam, coś tam, coś nie coś wiem, o, tak to bym powiedział na temat tego samochodu. Yy, przekazuję wam wiedzę niewyczytaną. To są takie, tak moje subiektywna, moja subiektywna opinia, to jest, to nie jest jakieś tam wyczytane. Nie mam tutaj telefonu, nie czytam z kartki, bo to wyczytać to, co tam wujek Google mówi, no to, to nie jest problem. Podoba mi się linia. Dobra, przechodzimy do, że tak powiem, do samochodu. Wejdziemy sobie do środka, poglądamy, przejedziemy się nawet dzisiaj, o ile nam słonko jeszcze jest wysoko, powinno czasu wystarczyć. No i tak. E, bagażnik jest ogromny, po prostu jest ogromny. Bez problemu dwie osoby wyśpią się w tym e, samochodzie po złożeniu foteli, wyjęciu oczywiście e, tylnej półki. Tylna kanapa jest dwuczęściowa. Możemy złożyć dwójkę albo jedynkę.
Tutaj mamy tak. Co mamy tutaj ciekawego? Tutaj mamy jakieś, wiadomo, boczki, a w boczkach mamy, nie mamy nic, a powinniśmy mieć różnego rodzaju schowki. Tutaj mamy takie, taką wnękę. Ta wnęka mi dużo daje, bo ja sobie tu wożę termosy z kawą, one się nie przewracają, wszystko jest ok. Mamy cztery uchwyty. Eee, całkiem fajnie to jest zrobione. Tam też mamy jakieś uchwyty. Cztery uchwyty mamy do przewożenia ładunków cięższych, bo no, no, no wiadomo, Mondeo no to już jest duży samochód. Tutaj dużo przewieziemy. A pod wykładziną, która moim zdaniem wygląda jak nowa, a pod wykładziną mamy koło zapasowe. Pod kołem zapasowym mamy w styropianie zestaw mm, lewarka. Mamy, e, co tam powinno być, chyba klucz i hak do wkręcenia, do holowania, tak? Zapinamy koło. Koło max pięćdziesiąt e, mil na godzinę, czyli osiemdziesiąt kilometrów, e, czyli osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. I tutaj mamy różnego rodzaju schowki. No, trójkąt na przykład jest w tym miejscu, bo on nie wchodzi, ale trójkąt nie jest oryginalny. Apteczka, części różne, jakieś tam podkładki, śrubki. Hmm, tutaj mam, że tak powiem, zabezpieczenie do kół, klucz do kół i śruby do kół. Dużo nam się tu zmieści. Roleta, no troszeczkę tandetnie jak na Forda, jak na tego typu auto, jak na segment D, jak na klasę premium, no troszeczkę ta, jednak tandetnie, no chodzi to tak, no chodzi, no nie będę mówił, że nie chodzi, ale jakość tego mogłaby być inna. No oczekiwałbym na przykład chociażby tego, żeby to się nie strzępiło. Chociażby tego, no nie oczekujmy wiele, ale chociażby tego. Podświetlanie rejestracji z dwóch stron. Wycieraczka daje radę. Jej promień dosłownie do ostatniego pasa z, z ogrzewania. Fajną dupcie ma. Teraz tak, idziemy sobie tutaj. Tutaj znowu mamy, no przestrzeń jest kolosalna. Mamy isofiksy, bo na to dzisiaj bardzo dużo osób zwraca uwagę. Tweetery mamy w drzwiach. Hmm, mamy jakieś, jakąś wnękę mamy. Jakąś tą wnękę mamy. No coś tam można, że tak powiem, wsadzić. Dzieciaki będą ucieszone jakby, jak, jak na, na, na dłuższą na przykład podróż. Ten egzemplarz ma osiem poduszek powietrznych. Hmm. Jest blokada zamknięcia, tylna zapalniczka. Co tam jeszcze mamy? Półka, wiadomo, schowki w siedzeniach. Miejsca jest dużo. Ja pójdę z tamtej strony, bo nagrywać pod światło jest trochę średnio. O.
Teraz to wszystko pewnie lepiej widać. No mamy tutaj ładne wstawki, no to też bym oczekiwał, żeby to już było na przykład e, e, przynajmniej satyna. Podoba mi się na przykład taka ramka świecąca. E, materiał tutaj na tych, na tych boczkach, on nie jest za ciekawy, one potrafią sobie odchodzić, jak to widać. No ten materiał na przykład, do tego materiału mam duże zastrzeżenia. Są rzeczy, które wręcz mnie drażnią. Jedną z tych rzeczy na pewno w Mondeo są e, boczki. Tapicerka znosi dobrze, że tak powiem, czas. Ona nie jest łatwa do wybrudzenia, do zaplamienia. Ona nie jest łatwa, żeby ją zniszczyć, przetrzeć, ale boczki, dramat i tragedia. Co się dzieje w przodzie? W przodzie mamy jakieś tam wstawki, mamy elegancki napis Ford. E, mamy tutaj, znowu pojawia się satyna, tutaj też się pojawia satyna. Mamy tweeter, mamy e, znowu tą samą ramkę, którą mamy w tyle. Tu już mamy dużo większy schowek. Najprawdopodobniej stworzą problemy po zamknięciu drzwi. E, będzie ograniczone, że tak powiem, pole dostępu do tego schowka, ale no i tutaj znowu się pojawia. No zobaczcie, no przecież to już widać, że to odchodzi. No dramat. Tu się świeci już to. To, to jest po prostu dla mnie nie do zaakceptowania. Fotele są wygodne, miejsca mamy bardzo dużo, mamy boczne trzymanie, mamy eleganckie ustawienie foteli. Eee, oczywiście komplet zagłówków na, nic, na nikim już nie robi dzisiaj żadnego wrażenia. Dobra, przechodzimy do... E, przechodzimy na fotel kierowcy, no bo tam się najwięcej dzieje. Mamy sterowanie szyb. Nie no, te, te boczki są straszne. Mamy sterowanie szyb przód, tył z blokadą mm, dla dzieciaków. Yy, no i w zasadzie tyle. Mamy, yy, mamy sterowany przedni fotel elektrycznie. Jak jest sterowany? Zobaczcie sobie. Oczywiście plus ustawienia te same, co są z tamtej strony. Światła przeciwmgielne. Włączanie świateł. Bardzo ładnie zrobił Ford te obramówki. Podoba mi się to, bardzo mądrze to chodzi tutaj. Zobaczcie. Elegancko, piękny dźwięk. Nie mam wrażenia, że siedzę w jakimś tandetnym aucie. No pięknie to chodzi. Pięknie się to zamyka, fajnie się to reguluje. Super to wygląda, dobrze się to otwiera, dobrze się to zamyka. Fajnie to służy. Mm.
Skrzynia sześciobiegowa, wsteczny, wsteczny e, po wciśnięciu tego, po pociągnięciu do góry o-ringu, ręczny, jeden schowek, pyk, naciskamy, mamy drugi schowek. Ładne, czarne, wygląda z daleka nawet jak, jak takie szkło, które używane jest w sprzęcie audio. Bardzo fajnie i powiem wam szczerze, że nawet się nie rysuje z biegiem czasu. No tutaj już niestety, tutaj już niestety kluczyk, tutaj już niestety nie ma za ciekawie. Dlaczego nie ma za ciekawie? Bo chciałoby się, żeby to było aluminium, to nie jest aluminium, to jest plastyk. No niestety nie ma lekko, to jest plastyk, też taki troszeczkę jakby satyna, no bo nie można powiedzieć, że jest połysk, nie, nie połysk, nie można powiedzieć, że jest mat. Ale mi się podoba, powiem szczerze, podoba mi się. Podoba mi się pod kątem ułożenie tej deski, podoba mi się, jak ona jest rozłożona, jak ona jest szeroka, dostęp do wszystkiego. Jadąc lubię sobie trzymać rękę na biegach, do wszystkiego, zobaczcie, jednym palcem cały główny panel możemy sobie tutaj obsłużyć. Niepotrzebne przyciski już mamy u góry. Powiem wam, bardzo przyjemnie się tym samochodem jeździ. To, jak ono wybiera te nierówności, to jest naprawdę <clears throat> coś pięknego. Są rzeczy, które naprawdę sprawiają mi tutaj przyjemność. Na przykład e, chociażby na włączenie świateł długich. E, tutaj mamy piękne takie wyżłobienie na, e, na palec i bardzo fajnie się te światła długie, że tak powiem, włącza. Tak delikatnie, w tej chwili nie będę włączał, bo jadę akurat. Gasimy furę, odpalamy furę. Sprawdzimy sobie chwilowe zużycie i ogólnie zużycie paliwa. Można spra- sobie sprawdzić średnią prędkość. Niski poziom płynu do spryskiwaczy. To też mi się podoba. Wszystkie informacje są tutaj zawarte. Skrzynia szóstka, tak jak mówiłem, tak to wszystko wygląda. Tutaj W sto dwadzieścia trzy. To mi się bardzo podoba.
Jedno naciśnięcie wystarczy. I podoba mi się to tutaj. Jak widać to wyżłobienie. Przecież pięknie to działa. Po prostu pięknie to działa. Jeszcze wam pokażę, jak chodzi fotel, w jakich <clears throat> kierownica potrafi się oddalić o dosłownie nawet nie wiem, czy nie więcej jak dziesięć centymetrów. Bardzo, bardzo fajnie chodzi, góra, dół i bardzo można ją blisko sobie przybliżyć. Fotel to też około dziesięć dwanaście centymetrów jak nic. To też nie jest tam jakieś tylko powiedzmy centymetr dwa, dwa i żeby było, ale jednak, jednak to są różnice. Ok, tak to wygląda. To jest to logo, o którym wam mówiłem wcześniej. Ono jest co jakiś czas, że tak powiem, widoczne. Na zamiennikach tego nie ma. Ford e, w ten sposób znaczy te swoje, że tak powiem, elementy i mi się to bardzo podoba. Na dzisiaj kończymy. E, no i myślę, że tyle. Pogoda dzisiaj fajna, padało w nocy, teraz jest ok. Na dzisiaj kończymy, a my się znajdujemy w Piekarach przy K W K Andaluzja. Trzymajcie się wszyscy. Do następnego. Tak jak mówiłem, szykuje się coś takiego nietuzinkowego, ale na to musicie jeszcze chwilkę poczekać.